Ale to syf. Cześć kochani. Korzystając ze sprzyjającej aury i tego, że macie pewnie trochę czasu, postanowiłem, że wrócimy do tematów warsztatowych. Mamy wiosnę, piękną pogodę. U mnie wiosna, jak u każdego właściciela starego Mercedesa, zaczyna się od zapachu topionego metalu i szlifowanej szpachli. Więc wrócimy sobie na chwilę szybciutko do tematów związanych z miernikami lakieru. Przypominam, że sponsorem tej serii jest firma Prodig-Tech, czyli polski producent, nie żaden importer, producent polskich mierników powłoki lakieru. Słuchajcie, pod ostatnią serią pojawiło się bardzo wiele komentarzy. Dziękuję. I pojawiło się też wiele sugestii, w jaki sposób można oszukać miernik grubości lakieru. Jeżeli chodzi o takie trzy najczęściej wymieniane sposoby na to, jak teoretycznie można by oszukać dobrej klasy miernik, to są cynk w sprayu, szpachla z opiłkami metalu i cynowanie. Pozwólcie, że skupię się po kolei na każdym z tych tematów. Dzisiaj przyjrzymy się tak zwanemu cynkowi w sprayu i sprawdzimy, jak miernik powłoki lakierowej reaguje na tego typu wynalazki. Zobaczcie, tak się złożyło, że mam ze sobą pomoce naukowe. Kawałek Mercedesa W sto dwadzieścia cztery, a tak dokładniej to już chyba nawet klasy E. I znane Wam reparaturki, które spawałem w poprzedniej serii. Spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy takim oto preparatem, cynk w sprayu, renomowana firma Srebrny, sami widzicie, uda się oszukać takie oto urządzenie. To są blachy karoseryjne, jak widać ocynkowane. Natomiast oczywiście w miejscu, gdzie spawałem, musiałem ten ocynk zeszlifować. Po pierwsze po to, żeby ta blacha dobrze się przetopiła, a po drugie przy oszlifowywaniu spawu, wiadomo, zedrzemy tą powłokę. Tu jeszcze zrobiłem takie samo przejście, żebyście widzieli. Stal ocynk, tutaj przejechany szlifiereczką, stal bez ocynku i obok oczywiście znów stal ocynk. Bierzemy najlepszego przyjaciela lakiernika, taśmę, okleimy sobie granice i po chamsku Na tak zwaną krechę, na odcięcie. Spróbujemy, korzystając z takiego właśnie preparatu, odtworzyć warstwę ocynku na czymś takim. Tu zrobimy dokładnie tak samo. Granica tu, granica tu. Oczywiście trzeba to okleić szerzej, bo, bo wiadomo, że odkurz będzie zawsze większy. I korzystając z tak oto przygotowanej pomocy naukowej, spróbujemy odbudować warstwę cynku na stali karoseryjnej yy, ocynkowanej. Robimy sobie troszkę miejsca. Zobaczcie, widać, że są tutaj jakieś drobinki metaliczne w tej powłoce. Ona się dosyć ładnie rozlewa. No i na razie pierwszy taki natrysk. Tutaj zrobimy tak samo. Na grubo. Czekamy. Ale żeby nie tracić czasu, to weźmiemy się od razu za naszego Mercedesa klasy E. Jest on trochę nieporęczny w tej chwili, więc pozwólcie, że zrobię z niego klasę A. Blacha stalowa, nieocynkowana. I co robimy dalej? Oczywiście trzeba pozbyć się oryginalnego lakieru, a gdy już dotrzemy do gołego metalu, sprawdzimy, czy przy pomocy cynku w sprayu można zbudować powłokę cynku na blasze nieocynkowanej. No i zobaczmy, i zobaczmy, jaki efekt uzyskaliśmy. Czysta, goła stal, bez ocynku, dokładnie o to nam chodziło. Oczywiście żaden lakiernik nie orałby tej blachy czymś takim. Użyłby do tego tak zwanego bączka, ale oczywiście tutaj nie chodzi nam o efekt estetyczny, tylko o to, żeby sprawdzić yy, dane założenie. To nie ma być ładne, to ma działać, bądź nie. Nie wiem, czy to widzicie, najważniejsze, żebym ja to widział. Mamy jeden, dwa, trzy, więc dzielimy to sobie na trzy elementy i na każdym z tych elementów będzie inna warstwa cynku. Na jedynce będzie oczywiście jedna warstwa, na dwójce będą oczywiście dwie warstwy, a na trójce, tak, dobrze mówicie, będą trzy warstwy. Znów biorę najlepszego przyjaciela lakiernika.
czyli taśmę malarską, przy czym to nie jest taśma taka, jaką możecie kupić w marketach budowlanych. Broń Boże, nie kupujcie takiej taśmy w marketach budowlanych, jeżeli chcielibyście się zacząć bawić w jakieś lakierowanie, bo uwierzcie mi, że efekt będzie tego dramatyczny. Efekt jest taki, to jest pierwsza warstwa materiału. Na jedynce tyle zostanie. Na pozostałych elementach dołożymy drugą i trzecią warstwę i zobaczymy, czy uda nam się oszukać miernik. W międzyczasie wróćmy do naszych reparaturek. Wszędzie mamy w tej chwili po jednej warstwie, dlatego tutaj zostawimy tą jedną. Natomiast na te spawy sypniemy drugą. No i zobaczcie, troszeczkę nam to już przeschło. Zrobiło się ładnie matowe. Tu jedynka jeszcze troszeczkę musi doschnąć, bo dwójkę i trójkę trzymałem przed chwilą pod halogenem. Dlatego spokojnie mogę wysypać drugą warstwę na to. I znowu czekamy. A korzystając z okazji chciałem Wam pokazać, że na tym właśnie głównie polega praca lakiernika, czyli na czekaniu. Pewnych technologii po prostu nie da się przeskoczyć i jeżeli nie dysponujecie na przykład profesjonalną kabiną lakierniczą, gdzie możecie sobie nagrzać powietrze i wygrzać potem dany element, no to niestety yy, stąd biorą się takie, a nie inne ceny usług lakierniczych, bo po prostu każda taka zabawa pochłania bardzo dużo czasu. Więc tu taka uwaga, jeżeli ktoś z Was decyduje się na lakierowanie garażowe i żeby nie było, ja tutaj nie atakuję w żaden sposób garażowców, bo wiem, że mamy w Polsce dużo zdolnych ludzi, którzy potrafią naprawdę pięknie pomalować samochód bez komory. Natomiast jeżeli ktoś Wam mówi, że pomaluje Wam trzy czy cztery elementy w jeden czy dwa dni, no to ja bym się zastanowił, jaka będzie jakość tej usługi, bo tak jak powiedziałem, są procesy, są technologie i tego nie przeskoczycie. To nam ładnie przeschło, więc zostaje nam zamaskować ten element i sypnąć trzecią warstwę na trzeci sektor.
I znowu czekamy. W tej chwili nasze elementy jeszcze schną, ale myślę, że można już zerwać taśmy, żeby potem nie odeszły nam razem z tym, co pomalowaliśmy. A tutaj nasza reparaturka. Oczywiście, tak jak mówiłem, jeżeli bylibyście lakiernikami, nikt by nie robił tego na taką krechę, na odcięcie, to by trzeba było wypylić. Są do tego specjalne gąbki, ewentualnie taśmę zawija się na tak zwaną wywijkę, żeby zgubić te właśnie takie progi. Ale to nie jest w tej chwili materiał o lakierowaniu, tylko o tym, czy da się oszukać miernik grubości powłoki lakierowej, który rozpoznaje powierzchnię. Zacznijmy może od naszej reparaturki. Włączam te oto urządzonko. Cynk. A co nam nasze urządzenie pokaże dokładnie tam, gdzie malowaliśmy cynkiem w sprayu? Widzicie? Stal. Bez ocynku. Jak to możliwe? Podwójny lakier i stal bez ocynku. Czyli odpowiedź na pytanie, czy da się odbudować powłokę cynku za pomocą takiego na przykład preparatu na blasze stalowej, karoseryjnej, która była wcześniej ocynkowana, a z której ten cynk żeśmy zdjęli. Otóż odpowiedź jest prosta. Nie da się. No dobra, a skoro już wiemy, że nie da się odbudować powłoki cynkowej na blaszę, która była ocynkowana, to sprawdźmy, czy da się zbudować taką powłokę na blaszę, która ocynkowana nie była.
No i cóż, pierwszy z mitów, cynk w sprayu. Myślę, że leży i kwiczy. Nie da się absolutnie w żaden sposób oszukać tego typu urządzenia cynkami w sprayu, sypanymi z rąsi, sypanymi z puszki czy z pistoletu. Z tej prostej przyczyny, że tego typu profesjonalne mierniki mierzą ciągłość powierzchni. Więc jeżeli ten cynk jest nakładany na przykład ogniowo, gdzie on równomiernie wylewa się po danym elemencie, to rzeczywiście tego typu urządzenie Wam o tym powie, co zresztą widzieliście na przykładzie reparaturek, które są ocynkowane. Natomiast jeżeli sypniecie tego typu preparatem jak cynk w sprayu, niezależnie czy będzie to preparat za dwie dychy z supermarketu, czy profesjonalny preparat za dwieście złotych z mieszalni lakierów, to w dalszym ciągu będzie tylko cynk w sprayu. On oczywiście zabezpieczy tą powierzchnię. Na pewno zdecydowanie spowolni procesy korozyjne, natomiast dla tego typu urządzenia to będzie po prostu kolejna warstwa lakieru. Więc myślę, że dzisiaj w sposób organoleptyczny rozprawiliśmy się z tym pierwszym mitem, który najczęściej pojawiał się w komentarzach. Nie, podkreślam to, nie, nie da się cynkiem w sprayu oszukać czegoś takiego. No i cóż, i bierzemy się za kolejne mity. Także na dzisiaj tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.